On tu szuka jakichś diamentów, bo tam są, Kasia, wykopaliska. Fake. Wow, what the fuck, Kasia, odebrał i od razu Minecraft Steve. Minecraft Steve, jesteś tutaj? Minecraft Steve! Gdzie jesteś? Wow. To? Pamiętacie, jak w ostatnim odcinku szukaliśmy na tych terenach Minecraft Steve'a? Dzisiaj postanowiłem, że zadzwonimy do niego o godzinie, no nie trzeciej w nocy, ale postanowiłem, że po prostu zadzwonimy do niego i zobaczymy, czy on nadal się kręci, czy można go dzisiaj tutaj wyszukać. Kasia, ci powiem szczerze, że nie wiem, Minecraft jak znowu mnie zaatakuje, już mam ostatni mam ranę, Kasia, tutaj mnie boli cały czas. Dobra widzowie, jeszcze przed tym, przed tym jest mega ważne ogłoszenie, zanim będziemy szukać tutaj Minecraft Steve'a, który może gdzieś się czaić w krzaczorach, chciałem wam powiedzieć o moim Discordzie, ponieważ założyłem nowego Discorda dla widzów, na którym rozmawiam z wami codziennie na kanałach głosowych. Ostatnio w ogóle siedziałem do godziny piątej nad ranem z wami. Kasia, jestem chory.
Spędzasz dwadzieścia cztery godziny na tym Discordzie.
No właśnie, więc wbijajcie na mojego Discorda, macie link w opisie, wbijajcie na Discorda, gadam z wami, macie kanały, możecie mordy wykupić w rangę V I P, bo dzięki randze V I P będę z wami rozmawiał, mordy, bo są specjalne kanały, po prostu wejdźcie i zobaczcie. Chodźcie na mojego Discorda, let's fucking go, a my idziemy szukać teraz Minecraft! Mega słońce w ogóle na dupca, nie wiem, czy to w ogóle jest straszny klimat, ale postanowiłem, że po prostu to nagramy. I mordy, gdzieś tam tych terenach, pamiętać, na dronie go szukaliśmy, gdzieś tam w tamtych okolicach po prostu latał. Tam jest taka dziwna kukiełka, o której też zaraz sprawdzimy, co ona tam jeszcze jest. Czy ta maszyna w ogóle tu jeszcze jest, czy on tu będzie gdzieś Minecraft Steve, nie wiem, zaraz kurczę, patrzcie, jaki tu jest, jaki tu jest ogromny teren. Nie wiem, czy on gdzieś będzie, ale trzeba go gdzieś poszukać. Minecraft Steve, nie wiem, może! Minecraft Steve prawdopodobnie znowu tu się kręci, co nie? Bo ostatnio tu tylko przyjechaliśmy na dronie i on od razu tutaj się pojawił, więc mi się wydaje, że ten Minecraft Steve tu może być. Ta się Kasia mega jasno, to on szukał ostatnio diamentów, jak było ciemno. Tam była jakaś ta kukiełka, to się zabrał, what the fuck?
Nie ma już jej?
Kasia, tu była ta kukiełka, już się nie ma, to się zabrał, pamiętasz ją?
No pamiętam, ja się skaleczyłam tam.
Z odcinka. No już się nie...
O.
What the fuck, Kasia, strzelają do nas chyba! Ej, cały czas słyszę hałasy, ty też?
Mieliśmy być. No.
Patrz, Kasia, ktoś umarł bez butów! What the fuck, to są buty Kasia Steve'a, ej! Czekaj, zobaczę, czy to są na pewno jego!
No nie wąchaj tego! Uuu. Wy jesteś.
Wuj, Kasia, on ma zmoczone stopy! Tam jeszcze skarpeta jest, kurwa, zgnita! Fuj! Steve, umyj se buty, bo śmierdzą! Dobra, Kasia, chodź na tą miejscówkę, żeby obczaić, czy on tam jest. Let's fucking go! Cały czas się rozglądam z tym Minecraft Steve'em, go nie widzę!
Szukamy go już tak długo, a jeszcze go nie ma.
No ile, Kasia, my tu już z pięć minut chodzimy, ja tu już jestem zmęczony, Kasia, ja potrzebuję K F C!
K F C?
Tak, ja, ja bym chciał K F C, naprawdę! Wow!
Co?
What the fuck, Kasia, ja się przez trzy dni była, coś tam jest! Siorko, może ja się wykąpę! Ej, patrz, koło ratunkowe, ej, koło, a, a! Ej, bym wleciał, ale wali, Kasia! Na sto procent tu się myje Minecraft i widać jakieś kroki, zobacz. Tu na przykład, widzisz takie łapki, widzisz? I pali tam maseczkę zgubił, zobacz to!
No widzę. A jak ktoś... U, ktoś tu się kąpał?
Świeży ślad, Kasia! Kasia, świeży ślad!
Fu, jesteś obrzydliwy.
Na moje oko to jest ślad sprzed dwudziestu minut. Tak, moje oko eksperta mówi, że to jest ślad przed dwudziestu minut. On tu, Kasia, musiał być, zobacz na to. Jest świeżo wyżłopione. On tu, Kasia, musiał pić z wodopoju, mi się wydaje.
Jak on się gdzieś kąpie tutaj i zaraz się wynurzy?
Właśnie, kurde, nie wiem. Tam byśmy poszli. Albo nie, Kasia, ja wiem!
To.
Może po prostu do Steve'a zadzwonimy!
Dzwoń do niego, wiecie.
Zadzwonimy do niego, tylko nie wiem, czy w ogóle ma kanał ten Steve na Instagramie, albo gdzieś zadzwoni. Tam jest to, nie? I zobaczymy, gdzie on jest, czy on w ogóle tutaj się spotka z nami. Ja bym chciał to zobaczyć. Dobra, ho! Ej, dobra, Kasia, w sumie powinien się do niego zadzwonić, to jest jedyna możliwość, że się z nim kontaktować. Czekaj, nagram widzom ekran, żeby wiedzieli, że to nie jest wszystko fake. Ja widziałem tam jeden profil, Minecraft Steve, coś takiego. Mi się daje, że on jest jakiś krętaczem. On tu szuka jakichś diamentów, bo tam są, Kasia, wykopaliska. Żeby się wzbogacić, ale frajer powinien nagrać filmiki na YouTube jak ja. Potem miałbym takiego iPhone'a, nie? Że to co wpisujemy, Kasia? Minecraft Steve?
No.
Jak on miał minę?
Steve.
Minecraft Steve Exe?
Steve. No. To chyba on.
Ale to konto jest prywatne, jak zadzwonię. Ej, Kasia, wysłałem prośbę, ma konto prywatne, czy to widzisz? Ej, Minecraft ma dwieście obserwujących, Kasia, napisałem siemka, jestem Ala, ej, to jest jakiś chyba g***uch. <laughs> A może on lubi chłopaków, zapytamy się na przykład.
A małe.
Lubi chłopaków, może coś takiego będzie. Wow!
Zaakceptował?
No tak, od razu!
Szybko? To zadzwoń do niego.
Jak od razu mam zadzwonić, myślisz, że pogadamy sobie ze Steve'em? Kasia, obserwuj, czy na przykład na tych terenach gdzieś go nie ma, bo tam jest...
Że on tu gdzieś...
Jak tu słońce wali, weź proszę trochę mniej. Dobra, Kasia, dzwonimy do niego, Minecraft Steve Exe. Dzwonię, widzisz, kurczę, dzwonię normalnie i czy odbierze ode mnie? Break... <gasps> Wow, what the fuck, Kasia odebrał ode mnie od razu Minecraft Steve.
Odebrał?
Halo, Minecraft... Oh, what the fuck, Kasia ma maskę! What the fuck, Kasia ma maskę, Minecraft...
Odebrał, zapytaj się go o coś.
Co?
Skąd?
Ej, dlaczego tak do mnie rozmawiasz tak dziwnie? O co ci chodzi? Dlaczego ty masz na profilu jestem Ala? O co Minecraft Steve? Pokaż się całe okazało się, czy jestem prawdziwy, czy jako zdjęcie jakieś.
<laughs> Jakie lody?
Jakie lody? What the fuck? Co ty robisz? Jakie lody?
Chcę na randkę cię zaprosić.
Co? Jakie lody? Lody ekipy? Ja nie chcę, fu!
Jakie lody, Dawid?
Ja nie wiem, o co mu chodzi.
Czy on ci proponuje loda?
Czy ty mi proponujesz loda takiego, że... Se...
W hotelu?
Ale o co ci chodzi? Gdzie ty jesteś? No chodź porozmawiaj z na żywo i tu się przed... pocałujemy albo coś, nie wiem. Czego Minecraft miał być straszną postacią, a ty chcesz mnie loda robić? Co jest? Ty jesteś zboczony, Mike, on jest zboczony!
Hotelu? On cały czas...
Jaki hotelu? A gdzie ty jesteś teraz? Jesteś, kopiesz dzisiaj diamenty, czy nie?
Gdzie?
Gdzie koło mnie?
Ty, ale tutaj nigdzie go nie ma.
No nie widzę go nigdzie, Kasia! Słońce nawala, gdzie ty jesteś, Minecraft? Pokaż, że tu jesteś! Gdzie mnie widzisz? What the fuck? To gdzie ty jesteś? Pokaż, gdzie ty jesteś! Pokaż na kamerce, gdzie jesteś!
Ej, ale to jest jakieś napalenie.
Tak, Kasia, to jest jakieś zboczenie, to jest jakiś stary dziad! Pokaż na kamerce!
Co?
Co? Kasia, to było nas widać, what the fuck, on gdzieś tam był!
Gdzie?
Gdzie ty jest? Patrz, Kasia, bo nas na kamerce widać! No tu pokazał przed chwilą, Kasia, na kamerce było widać, on, on gdzieś tu nas siedzi w krzaku!
Ej, my powiemy.
Gdzie ty jesteś, Minecraft? Teraz się wyjaśnię!
A co jak to jest jakiś...
On tak wygląda i tak gada!
Powinniśmy stąd iść szybko.
W hotelu czekam na ciebie.
No, on cały czas gada o tym hotelu, Dawid, on jest nienormalny.
Kasia, on tu nas nakamerował. Kasia, patrz!
Gdzie?
Gdzie tu? Tu jesteśmy my! To fuck, gdzie?
Dawid, a może za jakichś krzaków? Dawid, tam są krzaki.
Gdzie tam?
Nie, tam. Tam, z drugiej strony.
On gdzieś się rozgląda, Kasia, on chce uciekać. I co powinniśmy zrobić? Dobra, Minecraft Steve, gdzieś się spotykamy, czy o co chodzi? Spotykamy się gdzieś?
Idziemy na
I co?
Nie zobaczy.
Gdzie mam przyjść?
Na
Gdzie ty chcesz, żebym się spotkał?
Do koparki pójdziemy.
Do jakiej koparki?
Tam jest Kasia koparka!
Tam?
Byś tam na mnie czekał? Ej, dobra, Kasia, chodź tam.
Ej, ja nie chcę tam iść.
Ja się rozłączam z nim.
Dawid, ja nie chcę tam iść.
Dlaczego?
No bo jak on tam będzie i on ci coś zrobi, a on chce seks z tobą.
Kasia, o właśnie, on jakiś zboczony jest, to powinniśmy go wyjaśnić, żeby nikt nie miał problemów, rozumiesz? Chodź tam szybko do tej koparki, Kasia. Chodź tam szybko, what the fuck. On tam gdzieś pewnie tylko tej koparki będzie chciał nas coś zrobić. Nie można chodzić, to było dziwne. Ej, powiem wam szczerze, że to co robię, to nie wiem, czy to jest inteligentne, bo jakieś...
Nie jest.
Nie jest, Kasia, nie? Bo chłopcy naprawdę, tam jest ta koparka, ja go nigdzie nie widzę, no what the fuck. Tam jest ta koparka, nie wiem, czy tam powinniśmy na serio iść, czy...
Ale tam słońce, ja też tam nie...
No strasznie słońce świeci, a on gadał, że on chce ze mną seksu, to jest jakieś naprawdę chore i powalona sytuacja. Tam za tą górą, widziałaś?
No miał niebieską koszulkę.
What the fuck? Minecraft Steve, jesteś tutaj? Minecraft Steve, jesteś tu?
On tu jest.
Kasia, patrz, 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 Kasia, what the fuck? Patrz, patrz, tu jest, stoi, stoi, patrz!
Gdzie, gdzie, gdzie?
What the fuck?
What the fuck?
O, uciekł gdzieś, Kasia, on uciekł gdzieś, fuck!
Dawid, ale nie!
Co?
Nie biegnij tam!
Tu był, daj kamerę, daj kamerę. Daj kamerę. Halo, halo. Kasia, teraz gdzieś tam. What the fuck?
Nie powinniśmy tutaj chodzić.
Kasia, tu jest ta koparka. Halo? Gdzie jesteś? <gasps> Wow. To?
Ty, no weź, ogarnij się.
Ogarnij się, chłopie, czy o co ode mnie chcesz?
Jakimś pedofilem.
Poła.
Co on robi?
Nie wiem.
To jest jakiś dzieciak?
Nie wiem, on cały czas się wychyla, Kasia. Wow, what the fuck? O co ci chodzi?
Co, już nie jesteś taki mądry?
Dawid, idziemy na te lody?
Ty, Dawid!
Ja nie wiem, co mam z nim zrobić.
Na te lody idziemy.
O ci chodzi?
Idziemy na te lody.
No nie chcę sobie lodów, what the fuck? Gdzie ty mi tu łazisz, stary? Idź do domu normalnie, się połóż, spa... Ej, ej, what the fuck? Podchodź, stary, co? Ej, nie podchodź.
Się podobać, chodź.
Nie, nie podchodź do mnie.
Idziemy do hotelu.
Dawid!
Nie podchodź! Kasia, what the fuck?
Mówiłeś, że lubisz lody.
Jakie lody robię, nic nie lubię. What the fuck? Kasia, coraz bliżej jest, co jest?
Idziemy do hotelu.
Kurwa, Kasia, coraz bliżej jest. Kasia, coraz bliżej jest, what the fuck?
Idziemy do hotelu.
Nie, bo się wywalę, Kasia! No Kasia, what the fuck? O, jeszcze raz. Co? Trzymaj kamerę, Kasia, bo ja dążam!
Dawid, no!
Co? Ej!
Dawid!
Weź, Kasia!
Co jest?
A!
Ej!
A!
Zostaw go! No! Zostaw go!
A! What the fuck? Kasia, spierdolę!
Dawid! Kur... Szybko!
On mnie prawie udusił!
Ty jesteś nienormalny! Dawid, on tu idzie szybko!
Nie mogę, on mnie...
Szybko!
On mnie prawie udusił.
Szybko! On jest chyba zmęczony, Dawid.
Ja zemdleję zaraz.
Ja mu rzuciłam piach w oczy, Dawid.
Ja zemdleję zaraz.
Dawid, szybko, on idzie!
Zemdleję.
Dawid, on jest pro... Wywalił się! Dawid, wywalił się! Leży! Zostaw nas! Szybko, Dawid! Musimy uciekać, trzymaj!
Chodź!
Leży dalej! Leży, Dawid!
On mnie udusił prawie. Dobra, mordy, uciekam z tego miejsca. Strasznie gardło, bo ja nie mogę nic gadać. Nie wiem, co to widzę było. Jestem chory, zadzwoniłem do... Do tego, do tego walonego Minecrafta o godzinie trzy w nocy, nie powinienem tego robić. Jestem strasznym, jestem strasznym debilem. Czekaj, się wytrzymaj kamerę jeszcze. Zobaczymy, czy on cokolwiek do mnie napisał. To na pewno nie ma, trochę się oddaliliśmy.
Nie ma, nie ma już.
Ja nie wiem, czekaj, sprawdzę. Czy on coś... Wysłał coś.
Co? Co wysłał?
Patrz. Nie, Kasia, to jest chore.
Nie, chodźmy stąd.
Dobra, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, ja kończę.
Chodźmy stąd.
Na. What the fuck, jakiś chory chłop.